Ale fajny gołąb. Kompletna prowizorka. Ale jest moc. Witam serdecznie z tej strony El Graczyko. Pewnie zastanawiacie się, czemu jestem tutaj. Trzeba by było wrócić do poprzedniego odcinka. Retrospekcja. Skąd cię znam, nigdy nie będę już bezdomny. Bo mój dom jest przy tobie. Więc można wywnioskować, że już słodziak nie jest ze mną. Ale spokojnie, to tylko na ten jeden odcinek. Już męska część widowni zacierała rączki, a jeszcze ze mnie nie zrezygnowała. Pewnie tak samo tęskni jak ja za nią.
Reasons that you gotta.
I dzisiaj będziemy robić film jednominutowy w przeciągu właśnie jednej godziny, czyli jedna godzina, jedna minuta filmu. Z odpowiedzi, które dostaliśmy też w poprzednim odcinku, do którego gorąco zapraszam, żeby tutaj znowu zobaczyć albo po prostu zobaczyć, jak się nigdy nie zobaczyło. I co? Ja tak to idę dalej po parku. Fajna pogoda, ładnie. Co za tym idzie, trzeba z tego skorzystać. Zobaczcie, ile śniegu. Ale tyle śniegu, a nadal nie widzicie żadnego bałwana. A powód jest prosty, bo ten bałwan nagrywa. Tak naprawdę w ogóle nie chciałem się spacerować, chciałem tylko zrobić ten wstęp. W ogóle jest mi tak zimno, widać chyba po moich palcach, nie czuję ich w ogóle. Więc widzowie, za takie poświęcenie subskrybujcie i lajkujcie. No powiem wam tak, rozrastamy się coraz bardziej. Bardzo fajnie, bardzo wam za to dziękuję. I jesteśmy tak to coraz bliżej może do wyjścia z zera i bycia na przykład 0,1. Jest moc, jest moc. Nie ma budżetu, nie ma talentu, ale jest moc. Jestem już w mieszkaniu. Będę właśnie zaczynał pisać ten scenariusz do filmu. Ogólnie od odpalenia Worda daję sobie godzinę na zrobienie wszystkiego, czyli jak już ruszy w ruch mój paluszek po Wordzie, wtedy nalicza się czas. Może być duży problem dzisiaj w tym zadaniu, ponieważ nie mamy nikogo, w sensie nie mam, ponieważ jestem sam, nie ma operatora kamery, nie ma żadnych aktorów, więc ten film będzie nie dość, że niskobudżetowy, nie będzie w sumie żadnego budżetu, to jeszcze będę musiał być przed kamerą i za kamerą i grać każdą postać. Dzisiaj mogę być troszeczkę bardziej zmęczony, zaspany, ponieważ wczoraj do późnej godziny montowałem film na mój drugi kanał, do którego gorąco zapraszam. Tutaj będzie pewnie tu albo tu, już nie wiem, gdzie idzie ta karta, link, gdzie będzie można zobaczyć właśnie film, który montowałem. Nie wiem, czy w ogóle widać to w kadrze też. Zanim bym chciał zacząć, to chciałbym pokazać właśnie moją konstrukcję.
This is Elon Musk.
Tutaj z opakowania od mleka. Od zera nie wzięło się bez powodu, naprawdę. Nie ma tutaj budżetu. Dobra. Nie przedłużając dalej, lecimy. Czas. Start. Godzina 15:10. Dobra, już napisałem scenariusz. Zajęło mi to niecałych 20 minut, więc mam na nagranie 40 minut tego właśnie dzieła. Co za tym idzie, muszę się spieszyć i lecieć dalej. Zostało mi tylko 20 minut. Bardzo długo szukałem całego sprzętu. Problem też jest taki, że niektórych części po prostu nie miałem kupionych nawet, więc będzie kompletna prowizorka. Ale jak ten cały kanał, z 15 minut chyba. Ale fajny gołąb. Dobra, sprzęt tutaj rozstawiony, jak widać. Tutaj są te dziury, mam nadzieję, że nic tutaj nie wypadnie. I tak jak mówię, nie ma żadnego uchwytu tutaj. Na tym, co za tym idzie, no muszę użyć wyobraźni. Wziąłem jakiś kartonik, nie od mleka. Gdzie jestem? Co ja tutaj robię?
Naprawdę się nie domyślasz?
Gdzie ty jesteś? Kim ty w ogóle jesteś?
Uznajmy, że jestem głosem w twojej głowie.
Wiesz, że głosy w głowie polegają na tym, że są w głowie?
Po wypadku samochodowym wpadłeś w śpiączkę.
Niemożliwe. Jeżeli był jakiś wypadek, to co z moją żoną? Co się z nią stało?
Jesteś w samej sytuacji co ty.
Muszę się stąd wydostać.
Pomijając fakt, że jesteśmy w twojej głowie, również jesteśmy nad taflą marzeń. Każdy przy tej tafli może spełnić jedno swoje marzenie, które miał za życia.
Rozumiem.
Chciałeś być wielkim reżyserem, mogę to spełnić.
Nie.
Co? Słucham? To czego sobie marzysz?
Moim marzeniem jest, żeby moja ukochana osoba była cała i zdrowa. Z czego się w ogóle śmiejesz?
Bo zażyczyła sobie dokładnie tego samego dla ciebie.
Z czego się w ogóle śmiejesz?